Witam serdecznie w kolejnym moim film, filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą. Dzisiaj temat, e, dzisiaj temat e, pułapki duchowości, część trzecia. I chciałam poruszyć temat związany z lustrem. Ja w moich filmikach wcześniejszych też już o tym mówiłam, ale troszeczkę może w inny sposób, bo to też się ciągle zmienia u mnie, ale teraz tak dochodzę do takiego, do takiego, do takiej równowagi w tej kwestii. I tak jak za każdym razem mówię, nie wierzcie mi w ani jedno słowo, to są moje doświadczenia, moje przemyślenia, mogą Was zainspirować, mogą poruszyć Wasze myślenie trochę w innym kierunku, dać takiego klina. I do tej pory zawsze myślałam, że to prawo lustra, czyli prawo odbicia, jakby jest totalnie w stu procentach związane ze mną i na tej podstawie można siebie reflektować, można takie tak zwane triggery przyjmować na klatę i szukać w sobie, jakie tam jeszcze mamy zranienia, co tam jeszcze jest nie tak. Jest to taki, jest to taki sposób też wzrostu w tym, w tym całym naszym duchowym, w tej naszej całej duchowej ścieżce, no bo jak mamy zobaczyć programy, które w nas są, jeżeli nie jesteśmy ich świadomi? Dostajemy ten, te takie jakby odbicie z zewnątrz. I dlatego z tym się zgadzam, z tym tematem, że tak jest, ale teraz jest, jest taka różnica w tym, że odbicie jest wtedy tylko, kiedy my rezonujemy z tym w stu procentach, czyli kiedy u nas dochodzi do tak zwanego odpalenia triggera, czyli do odpalenia naszego jakiegoś tematu, czy naszego programu, czy naszej rany, to wtedy to lustro może nam to pokazać. Ale w innych przypadkach, jeżeli na przykład jest jakaś osoba, która przed wami kradnie albo robi jakieś, jakieś rzeczy, które no, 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 których wy wiecie, że, że wy takich rzeczy nie robicie, to to nie, to to nie zawsze jest z wami związane, że wy teraz się gdzieś tam okradacie. Wy musicie to badać w taki sposób, że wy odczuwacie w sobie, czy, czy wy na to reagujecie w jakiś sposób poprzez emocje, czy poprzez właśnie odpalenie jakiegoś programu w was. Jeżeli to nie jest prawdą o, o, was, o was, to wtedy po prostu stawiacie granice. I tutaj jest właśnie ta gra z jednej strony bycia totalnie odpowiedzialnym za swoje odczucia, za swoje zachowanie, za swoje triggery, za swoje te programy, a z drugiej strony umiejętność też takiego trzeźwego patrzenia na to wszystko i stawiania tych granic, żeby się oddzielić od tego. Bo ja nie jestem, jakby to powiedzieć, ja nie jestem zwolenniczką takiego myślenia, że jeżeli my już jesteśmy tak oczyszczeni ze wszystkiego i te programy już są tak u nas wyczyszczone, że my nie będziemy nas, na naszych ścieżkach życiowych spotykać ludzi, którzy są źli, czy sytuacje, które są złe. Bo to też można widzieć sytuacje złe, jak coś się dzieje bardzo tragicznego, ale w tej sytuacji złej też są jakieś właśnie ukryte skarby. Dlatego nie fiksuj, nie, Jakby to powiedzieć, nie idźmy w taką ekstremę w tej, w tej całej ścieżce duchowej. Nie idźmy w taką ekstremę, że będziemy naprawdę już totalnie siebie rozbierać do naga i siebie cały czas odrapywać ze wszystkiego, tylko w tym musi być taki zdrowy rozsądek i zdrowe reflektowanie, branie oczywiście odpowiedzialności w stu procentach za siebie, trzeźwość, totalna trzeźwość i e, takie, taka ta świadomość, cały czas bycie tym obserwatorem danej sytuacji i owszem, jest jakaś sytuacja, badam to, aha, dobra, to teraz gdzieś tam u mnie zareagowało, jak ktoś tam coś zrobił, zareagowałam w jakiś sposób programem, bo program zawsze jest jako pierwszy wychodzi i potem idą za tym emocje związane z tym programem. Dlatego jest dobrze, żebyśmy zauważali jak najwcześniej, który program od na, nam odpala. I oczywiście jak on już odpala i jesteśmy tego świadome, no to wtedy w tym momencie wybieramy inaczej. Jest bardzo tutaj ważna ta praca świadoma, taka systematyczna w wprowadzaniu tych nowych programów, które nam służą. I to, tak jak powiedziałam, nie znaczy, że będziemy na zewnątrz przyciągać tylko super sytuacje, że będziemy już tak na takich frekwencjach wibrować, że tam już nic nie będzie, to będzie pięć D i dziesięć D i tam będziecie tylko, tam będziecie tylko przyjmować jakieś super sytuacje, tam już nie będzie nic, żadnych triggerów, żadnych sytuacji nieciekawych. To właśnie chodzi o to, że w tej wyższej szkole jazdy chodzi o to, że my mamy nauczyć się stawiać granice, nauczyć się odmawiać pewnym rzeczom, nauczyć się mówić nie do pewnych rzeczy. I to jest też takie coś na przykład, że no jak dzieją się jakieś sytuacje, to my możemy albo zareagować łagodnością, miłością, albo możemy zareagować wręcz, no nie powiem przemocą, ale jak na przykład będzie się Wam krzywda działa i ktoś będzie chciał Wam zaszkodzić, no to nie powiedzcie mi, że będziecie stać i będziecie wysyłać światło i miłość, bo będziecie po prostu reagować totalną samoobroną. I ja jestem zdolna do tego, że w samoobronie nie wiem, co mogę zro- zrobić danemu człowiekowi, który atakuje moje życie, czy moje życie moich dzieci. Także nie, bo nie wchodźmy w ekstremy związane z tą duchowością, że tylko będziemy wysyłać miłość i światełko, no bo to już jest totalna ekstrema. Dlatego tutaj zakończę ten filmik, bo jest krótki, ale chciałam to dopowiedzieć, bo jest w tym dużo, w tej tematyce jest dużo nieprawidłowości myślenia, bo są właśnie osoby, które myślą, że wszystko jest lustrem i wszystko muszę badać i wszystko muszę ściągać na siebie. Nie, nie musisz wszystkiego badać i ściągać na siebie, masz być trzeźwa, masz być świadoma, masz badać siebie, w jaki sposób reagujesz. I ważne jest, co to z tobą robi. To jest to podstawowe pytanie, co dana sytuacja, co dana osoba, która się w jakiś sposób zachowuje wobec ciebie, co to z tobą robi. I czy tam jeszcze reagujesz na pewne rzeczy, ale jak nie ma twojej reakcji, to po prostu się od tego oddzielasz i nie ściągasz tego cały czas na siebie. To każdy człowiek, który, stawi-, który jest postawiony na naszej drodze, on ma swoje tematy, on ma swoje jakby programy, które, które nim kierują. I to nie ma nic wspólnego z tobą, to jest po prostu, to trzeba tutaj oddzielić te dwie rzeczy. Także mam nadzieję, żeście mnie zrozumieli dobrze w tym temacie. Jeżeli będziecie mieć pytania, to piszcie w komentarzach, to jeszcze może dokładniej y, odpowiem na to pytanie, ale mam nadzieję, że, że odpowiedziałam y, już na tyle szeroko, że, że to zrozumiecie. I właśnie y, bądźcie tak otwarte, cały czas otwarte, że te wasze koncepty, poglądy, to w co wierzycie, to w jaki sposób pewne rzeczy widzicie, one się będą zmieniać. I to nie znaczy, że, że wy jesteście niestabilne w tym, bo najgorzej jest się tak dokładnie zamrozić w, jakiejś danym, w jakimś danym programie czy danym koncepcie i cały czas wierzyć tylko w jeden sposób i nie patrzeć na te rzeczy z innej strony. Także ja widzę to lustro i prawo przyciągania w taki sposób. No dobra, no to dziękuję za uwagę i do następnego razu. To była pułapka numer trzy.